Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj rozmawiamy z nauczycielem W D Ż, z Markiem z Gniezna. Cześć Marek.
Cześć, cześć, dzień dobry, witam wszystkich.
Do Marka dotarłam w ten sposób, że pytałam na Instagramie, czy znacie jakieś osoby, jakichś fajnych nauczycieli W D Ż-u i odezwała się do mnie uczennica Marka, która powiedziała, że ma fajnego nauczyciela od, właśnie od W D Ż i, i, i Marek zgodził się na, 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 na skontaktowanie ze mną. Co, i to w ogóle jest po prostu naj, najlepsza rekomendacja, jaką można dostać, tak? Że jakby polecił nas nasz uczeń, także w ogóle gratuluję.
Dziękuję bardzo, dzięki.
Marek, chciałam Cię na początku zapytać, bo ja nie znam osób, które byłyby nauczycielami W D Ż z pierwszego wykształcenia, czy w ogóle z jedynego, więc chciałam Cię zapytać właśnie, czego uczysz oprócz W D Ż i też jak to się stało, że, że zająłeś się też właśnie tym przedmiotem i od, od jak dawna to, to robisz?
Okej, no w sumie y, uczę już dwadzieścia lat prawie i no prawie od początku też uczę w W D Ż R-u, bo y, uczę też historii WOS-u i kiedyś y, w ramach modułu wiedzy o społeczeństwie właśnie był, było wychowanie do życia w rodzinie i y, w związku z tym y, no, dyrekcja wysłała tutaj mnie i mojego kolegę na po prostu na, to, na kurs, w którym no, nauczyliśmy się, jak prowadzić te zajęcia, rozszerzyliśmy swoją wiedzę i potem zaczęła się przygoda z W D Ż R-em.
Mhm. A to budzi jakieś, jakieś emocje, że pan od historii, pan od WOS-u uczy też W D Ż-u? Jak to jest odbierane, takie połączenie?
W sumie no, to, to są nauki, no wiadomo, że to, jeżeli chodzi o wychowanie do życia w rodzinie, no to jest taki, wchodzimy bardziej w psychologię, ale jest to też nauka humanistyczna, dotyczy człowieka. Ja zawsze się interesowałem tymi kwestiami związanymi z człowiekiem, właśnie też poszedłem na historię w związku z tym, a no, przy okazji tutaj zgłębiam pewno, właściwie nawet zawsze też historia, jeżeli, jeżeli tak spojrzeć na ten przedmiot, to też bardziej interesowała mnie kwestia zmiany mentalności człowieka, jak myślał, jaki miał światopogląd na przestrzeni dziejów i no i teraz tutaj tak zupełnie naturalnie dla mnie to było, że wszedłem sobie w taki temat, który też jest o człowieku i pozwala mi poszerzyć wiedzę o sobie samym i w ogóle też przekazać innym tą wiedzę. Także całkiem naturalnie.
Okej. Mhm. Dobra. Wiem, że uczysz w liceum, a jakbyś mógł powiedzieć e, coś więcej, e, jak wyglądają twoje lekcje, czy grupy są duże, e, no właśnie, czy to są bardziej wykłady, czy, czy jakieś filmy, czy e, nie wiem, jakieś warsztaty, jak wyglądają u ciebie lekcje?
Mm.
Znaczy, jeżeli chodzi o wychowanie do życia w rodzinie, to, to nie można tych lekcji zrobić tak sztampowo, <laughs> nie można tam gdzieś usadzić ludzi w ławce, chociaż też zdarzają się oczywiście takie, takie zajęcia i najczęściej to jest gdzieś sobie siadamy w kręgu, szczególnie jak jest mniejsza grupa, często to są mniejsze grupy dzisiaj. Niestety jest taki minus, że no, te lekcje są na ostatnich lekcjach, więc szczególnie przy tym przeładowanym programie to jest tak, że no, wielu, wiele osób się po prostu wypisuje i nie bierze udziału w tych zajęciach. To jest, to jest takie, no chyba to jest naj, najbardziej bolesne w tym wszystkim, bo no a z drugiej strony są ci, którzy chcą, więc, więc to też jest inne podejście wtedy uczniów na, na zajęciach i, i to jest też okej, że można sobie całkiem fajnie porozmawiać, stworzyć fajną atmosferę, bo jak jest tam kilkanaście powiedzmy osób, to też można z każdym praktycznie przegadać temat. Natomiast jeżeli chodzi o prowadzenie zajęć, no to w przeróżny sposób je prowadziłem. W sumie prowadziłem też je na, na wszystkich poziomach, bo od podstawówki przez gimnazjum po liceum i no, różne pomysły, szczególnie jak byłem młodszy, kiedy miałem mniej powiedzmy takich spraw na głowie rodziny, to też tam wymyślałem jakieś inne rzeczy. Miałem nocki na przykład też w szkole, gdzie łączyłem właśnie takie zajęcia wychowania do życia w rodzinie z jakimiś tam zajęciami, które na sali gimnastycznej, tak żeby trochę to uatrakcyjnić i to też były fajne, fajne spotkania. Czasem odbywam spacery takie wychowawcze, jak mam jakąś niewielką grupę, bo to jest też fajne, kiedy można sobie powiedzmy zacząć jakiś temat, a potem czasem jeszcze ktoś chce indywidualnie na przykład ze mną porozmawiać. W klasie nie zawsze jest taka możliwość. Jesteś na spacerze, grupę puszczasz do przodu, a sobie z jedną osobą na przykład rozmawiasz, nie?
Mhm.
Także no, jest mnóstwo możliwości. Nie? Teraz też przypomniało mi się teraz, jak tak o tym mówię, że kiedyś miałem, jeżeli mogę jeszcze tam parę słów powiedzieć, tak?
Jasne, jasne.
Miałem kiedyś wizytację z kuratorium, ale to na lekcji historii akurat i ona, tutaj taki pan doświadczony nauczyciel obserwował moją lekcję. No i wiadomo, jak wizytacja, no to się przygotowałem na dziesięć sposobów, żeby zrobić atrakcyjną lekcję. I, i tam był jakiś fragment piosenki, fragment jakiegoś filmu, tam jeszcze tekst źródłowy i tak dalej. I po tej lekcji właśnie ten pan do mnie powiedział, że no bardzo fajnie, że fajny materiał i tak dalej, ale mówi, no przydałoby się, żeby ci uczniowie, bo bardzo dużo pan od siebie dał, a fajnie było, gdyby ci uczniowie więcej da, dali. I teraz zacząłem nad tym, nad tym myśleć i wtedy też zmieniłem bardzo mocno swoje podejście do lekcji, żeby właśnie bardziej aktywizować uczniów, a na wychowaniu do życia w rodzinie, no to jest tym bardziej, trzeba wymyślić takie sposoby, żeby ci uczniowie byli zaktywizowani, żeby to nie był jakiś taki wykład, nie?
Mhm. Mhm. No.
A jest tak, że są jakieś pytania, które są najczęściej zadawane, czy nie wiem, mm, albo na przykład masz jakieś, e, anegdotki z zajęć, wiesz, takie, takie codzienne rzeczy.
Anegdotki z zajęć. Mm.
<chuckles>
No to wiadomo, że, że jeżeli na przykład rozmawiamy o seksualności człowieka, o płciowości, to są takie tematy, które <clears throat> w, większość z nas ma jakieś tam blokady w związku z tym, albo po prostu jakiś taki wewnętrzny wstyd, albo nie, nie ma przegadanych tematów w rodzinie. No tak, tak, tak to już jest. W związku z tym, jeżeli się pojawiały jakieś, no nie wiem, tutaj nie będę może jakoś tam cytował, bez, bo to są takie sytuacyjne, nie, nie, nie wiem, czy to by nawet jakoś było śmieszne, ale po prostu widać ten, ten moment, kiedy zresztą uczniom też tłumaczę, że na przykład na, na lekcji biologii, kiedy jest omawiany na przykład, nie wiem, układ krwionośny, czy tam, nie wiem, układ kostny, pokazywana ręka, w momencie, kiedy mówimy o penisie, o waginie, nagle wszyscy robią dziwne miny albo patrzą na siebie i to też pokazuje nam od razu, jak jesteśmy w, w tych tematach, nie wiem, czy zablokowani, tylko od razu w jakiś sposób nastawieni do tego.
Mhm. Mhm.
I najczęściej wokół tego były, były takie, powiedzmy, jeżeli już takie sytuacje, które wywoływały śmiech na ustach uczniów. No, zdarzały mi się też takie sytuacje, wydaje mi się, że też nauczyciel wychowania do życia w rodzinie przede wszystkim musi być taki, że, że nie, nie pokazuje oburzenia, że nie ma w tobie oburzenia, po prostu nie ma dla ciebie dziwnych pytań, nie ma dla ciebie jakichś pytań, które ciebie oburzają, tylko po prostu okej, no, rzuca ten człowiek.
Mhm.
No, zdarzało się na przykład, nawet nie, nie, nie chcę tutaj mówić, bo nie wiem, czy będziesz mogła to wypikać, że jeden z chłopaków używał tam taki słowo dosyć wulgarne na, na, na penisa i, i ja na początku myślałem, że on mnie po prostu próbuje, a okazało się, że on po prostu tak mówił.
Mhm.
I to było, kiedy, kiedy zacząłem z nim o tym rozmawiać, że można inaczej nazwać tę część ciała, to <clears throat> dopiero wtedy jakby zrozumiał, że, że te słowo, które on używa, jest w jakiś sposób wulgarne.
Mhm. Mhm.
Natomiast na samym początku ja myślałem, że rzeczywiście okej, zaczynamy temat o seksualności, no to ja mu pojadę z grubej rury. A tutaj dosłownie przenosi.
Mhm.
No, no i się okazało, że niektórzy po prostu w taki sposób, takie słownictwo mają, nie wiem, być może gdzieś z podwórka, z domu i, no i to też trzeba no, spokojnie wyjaśnić i jest okej.
Jasne. A powiedz, jakie to w ogóle budzi, e, właśnie reakcje twojego otoczenia, że, że uczysz tego przedmiotu, nie wiem, twoich bliskich, ale też w szkole, nie wiem, na przykład innych, e, nauczycieli, czy, czy w ogóle, no właśnie, twojego otoczenia?
No, w sumie były takie sytuacje, że mówili na mnie pan od seksu, czy tam, ale to najczęściej to raczej koledzy, koleżanki, tam nauczyciele, którzy tak, tak pół żartem, pół serio w ten sposób.
Aha. Ale to jest w sumie komplement, bo jest taka książka profesora Lwa Starowicza, Pan od seksu, więc to jest <laughs> dobre porównanie.
Aha. No. No, natomiast my, myślę, że warto zawsze, jeżeli się już tak rozmawia trochę poważniej na te tematy, no to podkreślić to, że, że to nie jest tylko, nie chodzi o seks, tak, że wiadomo, że tutaj seksualność jest bardzo ważną częścią składową człowieka, naszego życia, ale tutaj jest wiele innych tematów omawianych, które często gdzieś tam są albo niezauważane. Jeżeli jest dobry wychowawca, oczywiście wiele rzeczy tam na lekcji wychowawczej może też przekazać, ale to są też takie lekcje o relacjach, o, o jakichś niebezpieczeństwach związanych z okresem dojrzewania.
Mhm.
W, w, no i myślę, że, że wiele tematów jest takich do przemyślenia, do, takie, do wytworzenia w sobie takiej autorefleksji i to jest bardzo cenne w tym przedmiocie.
Mhm. A a propos jeszcze właśnie tego, jak inni odbierają twoją pracę, to czy miałeś taką sytuację, że ktoś no, miał takie poczucie, że robisz coś złego na lekcjach?
Coś złego może nie, ale wzbudziłem kontrowersję w, tak, w, w pewnym momencie, kiedy omawiałem z uczniami tak dodatkowo, tak zachęcałem do czytania też różnych książek psychologicznych, między innymi omawialiśmy tam sobie fragmenty Wychowania bez porażek Thomasa Gordona i jeden z uczniów no, tak dosyć mocno wszedł w tą książkę, przestudiował ją konkretnie i prawdopodobnie zaczął dyskutować ze swoimi rodzicami na temat metod wychowawczych, które są stosowane w domu i później rodzic przyszedł do mnie na, na konsultację i miałem na ten temat rozmowę. No ale to była taka bardzo przyjemna w sumie rozmowa. Gdzieś tam na początku przyszedł może trochę zdenerwowany, bo pewnie <clears throat> uczeń, który czytał tą książkę, no, sugerował jakieś zmiany albo być może krytykował pewne rozwiązania, które są w domu, ale jakoś udało mi się tą sytuację, tak to rozeszło się powiedzmy na tyle, pokojowo powiedzmy to rozwiązaliśmy. No ja też wytłumaczyłem, jakie jest założenie tej książki, która jest też no, takim ważnym, ważną książką.
Mhm.
Ona, ona do nas dotarła dosyć późno, a już ona jest chyba, nie wiem, czy z lat sześćdziesiątych, coś takiego siedemdziesiątych chyba ona się ukazała, a dotyczy kwestii no, budowania takich relacji, w których no, miłość nabiera prawdziwego znaczenia. Jeżeli, jeżeli chcemy mówić, że, że rodzina ma być takim miejscem, gdzie, gdzie, gdzie między innymi budujemy bezpieczny dom, gdzie, gdzie, gdzie jest ta miłość prawdziwa, no to polecam tą, tą książkę, bo naprawdę wiele ciekawych takich spostrzeżeń psychologicznych i, i rad, nie, niełatwych, bo, bo trzeba poświęcić czasu, ale naprawdę Thomas Gordon tutaj jest bardzo dobrym, no, bardzo dobrze to przedstawił.
I ja też polecam, znaczy z tego co wiem, to ta książka jest mało znana w Polsce, ale bardzo znane są książki i jego uczennic, które, które napisały tę książkę Jak mówić, żeby dzieci słuchały, jak słuchać, żeby dzieci mówiły, i też jest dużo części tego o rodzeństwie, o nastolatkach i, i to są akurat popularne książki w Polsce, one są oparte właśnie o, o te koncepcje, więc to jakoś do Polski już teraz, teraz weszło mocniej.
Hmm.
No dobra, ale słuchaj, bardzo chcę Ci zadać to pytanie, bo jakby bardzo cieszę się, że rozmawiamy, dlatego że ja jakby prywatnie jakby jesteś pierwszym mężczyzną, którego znam, który uczy W D Ż-u i, i jakby cieszę się, że, że mamy taką możliwość.
Hmm.
I właśnie chciałam Cię zapytać, czy uważasz, że to ma jakąś, czy to ma jakieś znaczenie, że to gra jakąś rolę, że czy dla rodziców, czy dla szkoły, czy dla uczniów i uczennic przede wszystkim, właśnie, że, no, że mają lekcje z mężczyzną.
No, czy, czy robi różnicę? Na pewno no, pewne tematy, które omawiane są na wychowaniu do życia w rodzinie, są dla mnie trudniejsze, a, pew, a pewne łatwiejsze. I jeżeli chodzi o, o to, czy tutaj właśnie ten kontakt z, z mężczyzną w nauczaniu w ogóle, w wychowaniu, czy, czy jest ważny. No tutaj y, czytałem książkę Stevena Biddulpha, Męskość, nie wiem, czy jest tobie znana, też właśnie ją polecam.
Nie.
Polecałem ją też często też i ojcom na zebraniach, żeby sobie przeczytali, bo wiele mówi właśnie o wychowaniu, o podejściu do, do kwestii relacji z ojca z córką, z, z, z synem. I też jest tam rozdział o obecności o mężczyzn w szkole i w ogóle też no, mężczyzn w wychowaniu. I właśnie Biddulph mówi, że tego jest za, że, że mężczyzn jest za mało w, w szkole, że, że, że takiego zetknięcia z tym pierwiastkiem męskim y, brakuje. Wiadomo, no tutaj zawód jest y, nauczyciela sfeminizowany. No i jeżeli chodzi o, o podejście, no to na pewno pewne tematy, szczególnie dla chłopaków, które no wiadomo, ja też przechodziłem jako młody człowiek pewne rzeczy i z pewnej perspektywy na nie patrzyłem, no to jest mi łatwiej pewnie to omawiać i, i często wiele fajnych rozmów odbyłem, z, no, szczególnie też no, z dziewczynami też, ale z, z chłopakami, bo wiem, wiem po prostu, co przechodzimy jako, jako faceci, tak? I, i to, to pod tym kątem na pewno jest, jest okej.
Mhm.
Wiele błędów popełniłem, mogę powiedzieć o pewnych rzeczach, które z, zrobiłem też, właśnie zastanawiam się często na, na tym właśnie takim, jeżeli chodzi o prowadzenie tych zajęć, na ile sprzedawać, że tak powiem, siebie, czy, czy po prostu w, przedstawiać ze swojego życia. Staram, staram się też czasem nawiązywać właśnie, żeby oni zobaczyli, że jestem, nie jestem nauczycielem po prostu takim, który mówi z ex cathedra jakieś mądrości, tylko po prostu jestem człowiekiem, który też przeżył pewne rzeczy, tak jak mówiłem, popełnił wiele błędów i wiadomo, chcielibyśmy, żeby, żeby ludzie się może, albo ja też bym chciał się nauczyć na czyichś błędach, żebym nie musiał ich popełniać, ale czasem właśnie się zdarza tak, że, że samemu coś zrobimy i wtedy widzimy, kurczę, to nie było zbyt dobre i można to poddać tak pod refleksję innym młodym ludziom, także pod tym kątem jest to na pewno dla, dla młodego człowieka cenne.
Mhm. Fajnie, że mówisz o tych zaletach, bo, bo jak się porusza taki temat właśnie mężczyzna, nauczyciel W D Ż-u, to najczęściej reakcje są, ale jak to z facetem rozmawiać o miesiączce? A jakby rozumiem, że może być niektórym dziewczynom trudno, ale przecież jest też mnóstwo zalet, tak? Znaczy chłopakom jest łatwiej o niektórych rzeczach rozmawiać, też dziewczyny mogą poznać taką męską perspektywę, której właśnie często jest w szkole mniej, więc myślę, że, że tych zalet jest również, również dużo, więc jak najbardziej.
Mhm.
Tak jak, tak jak wspominałam w swoim takim pierwszym filmiku, do tego, do tego projektu najważniejsze są kompetencje, tak? A nie wiem, nie płeć, czy to jakiego przedmiotu uczymy jako, jako pierwszego.
Mhm.
E, no dobra, a czy...
No tak, no, no, no proszę, proszę.
No.
Mhm.
<laughs> Nie, bo chciałam już przejść do następnego pytania, więc nie wiem, czy coś jeszcze.
Okej, no dobra.
<laughs>
Nie no, tak sobie pomyślałem, bo sam mam w domu trzy dziewczyny, tak mam żonę, dwie córki i dziewczynki sześcio-dziesięcioletnie i to jest tak, że też obserwuję to sobie z drugiej strony. Moja córka też chodzi na zajęcia wychowania do życia w rodzinie. Widzę, jaka jest tam zaciekawiona tymi tematami. Niektóre tematy są, które są poruszane, no są według mnie bardzo ważne, między innymi właśnie o, o takich wyznaczaniu pewnych granic, o, o tym, żeby sobie zdawać sprawę z jakiegoś złego dotyku. To są takie tematy, które akurat moja córka ma podejmowane z, z panią, która prowadzi te zajęcia, a, a ja tak sobie dzisiaj mogę właśnie z tej perspektywy też popatrzeć, jakie wrażenie może to robić, kiedy ja sam prowadzę te, te zajęcia, bo tak kiedy, kiedy to podaję w klasie, no to mam jakąś tam refleksję na ten temat, ale teraz widzę po prostu, jak moja córka reaguje, jak jeszcze wiele tematów gdzieś tam musimy sobie dopowiedzieć i No i też dla mnie jako właśnie dla, dla, dla mężczyzny ten kontakt tutaj właśnie z tymi dziewczynami jest takim ważnym, ważnym doświadczeniem, bo, bo też się uczę jeszcze, cały, cały czas się można powiedzieć uczę, jak sobie radzić z tymi tematami.
Mhm. A czy jest coś takiego, co najbardziej lubisz w tej pracy, albo coś, czego nie lubisz? Pytam akurat tutaj wprost o, o ten W D Ż, chociaż rozumiem, że to może dotyczyć w ogóle pracy nauczyciela.
Co, co lubię? No, chyba najbardziej lubię ten taki kontakt z człowiekiem po prostu, gdzie możemy porozmawiać o takich ważnych, ważnych takich, takich człowieczych sprawach. To nie są, to nie jest tylko powiedzmy przerzucanie się jakąś wiedzą, ale dotykanie człowieczeństwa i zawsze gdzieś tak no, miałem taką naturę refleksyjną i starałem się gdzieś tam poznawać siebie, gdzieś tam poukładać w sobie pewne rzeczy. I, i widzę też, że wielu młodych ludzi, no pewnie większość po prostu, albo wszyscy po prostu też, też to mają, więc, więc to jest taka wspólna psychologiczna przygoda, jeżeli ktoś chce to, w to wejść, nie? Także no, są różne sytuacje, są klasy, które są bardziej otwarte, są tacy, są, są, są osoby, które na przykład wchodzisz do klasy i masz dwie, trzy osoby, które ci po prostu otwierają dyskusję i można prowadzić bardzo swobodnie zajęcia. Czasem są klasy, które są takie bardziej zamknięte. To też wynika z tego, że czasem coś jest nie tak w relacjach między, między tymi osobami. To też potem powoduje, że masz poczucie, że wchodzisz z podobnym tematem, tu fajnie zagrało, a w następnej klasie nie jesteś w stanie ich otworzyć, nie, nie jesteś w stanie sobie porozmawiać. Także każda, każda lekcja jest inna i do każdej klasy trzeba podejść inaczej. To jest, to jest też, też fajne. Czego nie lubię, to chyba tej takiej niepewności, która jest związana z tym, że no jednak jesteśmy tą lekcją dodatkową i co roku właściwie nie wiadomo, czy te zajęcia, jaki, jaka grupa będzie, ile ich będzie, takie, taka, taka duża niepewność pod tym kątem, nie?
Mhm. Mhm. No dobra, to ostatnie pytanie. Wiem, że to trudne, bo jakby no W D Ż i w ogóle edukacja seksualna to są strasznie szerokie zagadnienia, ale jakbyś miał powiedzieć, jakbyś miał przekazać jedną rzecz uczniom, uczennicom, młodym ludziom, właśnie, żeby jedną rzecz zapamiętali z, z lekcji czy, czy z twojej pracy, to co, co by to było?
No tak zastanawiałem się nad tym, co by może taką jedną rzecz wybrać. Jest, no jest na pewno mnóstwo ważnych tematów, ale tak podczas tych swoich poszukiwań też takich wewnętrznych przeczytałem sporo książek i kiedyś trafiłem na książkę Marion Woodman, To jest taka psycholożka, tak się porusza w takiej, takim, można powiedzieć, kręgu jungowskim i napisała książkę, która ma taki tytuł dosyć dziwny, Ciężarna dziewica. I ogólnie to jest książka dla kobiet o, o, o rozwoju kobiet i tak właśnie gdzieś tak też poznając tą drugą stronę płciowości, starałem się też czytać takie książki. Polecam między innymi też Biegnącą z wilkami Clarice Pinkoli Estes, też świetna książka. Ale w tej książce Marion Woodman zadała takie pytanie, co jest przeciwieństwem miłości. I, no i odpowiedziała tak jak większość ludzi, że ja sobie też tak w głowie to odpowiedziałem, jak miałem gdzieś tam tak wgrane, że przeciwieństwem jest nienawiść i ona też tam w tym tekście pisze, że większość ludzi ma od razu taką gotową odpowiedź, że nienawiść, a ona mówi, że, że nie, że przeciwieństwem miłości jest kontrola i albo władza. Kontrola, władza. I to było dla mnie takie naprawdę zdanie, które coś we mnie poruszyło <clears throat> tak bardzo mocno, jakoś dotknęło mojej takiej, tej, takiej chyba takiej struny, którą, którą trzeba było dotknąć. I, no i zdałem sobie sprawę z tego, że w momencie, kiedy kontrolujemy, próbujemy kontrolować drugiego człowieka, podporządkowywać go sobie, to właśnie nic z tej miłości nie zostaje. I e, <clears throat> zacząłem przyglądać się sobie, jak właśnie jestem w relacji z moją e, żoną, jak, e, jak tutaj funkcjonuję i na ile, e, i to jest właśnie taki, jeżeli chodzi o kontrolę, o władanie drugim człowiekiem, to jest bardzo duża pokusa, chęć takiej, takiej zmiany i muszę przyznać, że kiedy zaczynam poruszać ten temat, to szczególnie kiedy mówię w klasach, gdzie już niektóre osoby wchodzą w relacje, budują jakieś swoje związki, to ten temat potem też, kiedy ja o tym powiem, to zaczynają in, inne się osoby pojawiać, które podają mi przykłady, kiedy właśnie w ten sposób były traktowane. Nie robiły nic złego, a ktoś, kto z nimi był, mimo wszystko nie potrafił ich zaakceptować takimi, jakimi są i próbował ich zmienić pod siebie. I to jest, to, to, to jest właśnie według mnie bardzo ważne, jeżeli chodzi o relacje, żeby, żeby sobie zdawać sprawę z tego, czy potrafimy tego drugiego człowieka przyjąć takim, jakim on jest.
Mhm.
Nie mówię tutaj o sytuacjach, w których ktoś jest toksyczny i kto, kto nas niszczy, ale w sytuacji, w której on jest, z nim wszystko okej, jest po prostu kimś innym niż ja i teraz jeżeli ja zaczynam z nim, chcę nim manipulować, to nie z nim jest problem, to ze mną jest problem, żeby to umieć to zobaczyć. I to jest takie dla mnie bardzo ważne.
Wow, dzięki. To powiem szczerze, że nie spodziewałam się takiej odpowiedzi, ale biorę, biorę ją sobie też do serca. I bardzo, bardzo dziękuję Ci, że się zgodziłeś na wywiad i dziękuję Ci za, za tą rozmowę.
Dzięki.